No hej, witajcie na kanale EV Repair, kanale, na którym chcę Wam pokazać, że samochody elektryczne to nie jest czarna magia. Dzisiaj taki odcinek zbiorczy, bo sporo się wydarzyło ostatnio, jeżeli chodzi o rynek elektromobilności i oczywiście naszą ulubioną Teslę. Także troszeczkę komentarza na temat najnowszych premier, najnowszych cen i najnowszych ceł. Oglądajcie. W ostatnich tygodniach ja trochę podróżowałem, też jeździłem, zwiedzałem różne miejsca, kręciłem do Was zupełnie inne materiały i w międzyczasie sporo rzeczy się działo, także spieszę z pewnym podsumowaniem i z moim komentarzem do tego, co się wydarzyło. A wydarzyły się tak naprawdę trzy dosyć istotne sprawy w kontekście naszego mikroświata Tesla elektromobilności. Pierwsza rzecz, która się wydarzyła, dosyć ważna, to jest taka, że Unia Europejska ogłosiła już cła dla chińskich producentów samochodów elektrycznych i te cła chyba z tego co kojarzę już weszły w życie, więc no, zapowiada się coś w rodzaju wojny celnej i to będę komentował. Kolejna rzecz, która się wydarzyła, to zmiany w line-upie Tesli, czyli dołożenie kolejnego modelu Tesla Model 3 Long Range RWD i jednocześnie obniżka ceny modelu podstawowego. I trzecia rzecz, czyli wystąpienie Elona Muska, naszego showmana, jeżeli chodzi o branżę, czyli Robotaxi, Robobus, no i gdzieś tam w tle też Optimus. Jakby koncepcyjne przedstawienie oferty i dążeń Tesli na przyszłość. No i te trzy wydarzenia teraz postaram się omówić. Pokrótce bardzo zacznę od ceł. Jeżeli chodzi o cła, już nie będę się drugi raz produkował, bo w kontekście ceł wypowiadałem się w momencie wtedy, kiedy wprowadzono je na jakiś czas. Zadziwiające, trochę mnie zaskoczyło to, że Niemcy byli przeciwni wprowadzeniu ceł, no ale z drugiej strony w krótkoterminowym patrzeniu na biznes niemiecka gospodarka dosyć mocno żyje z tego, że eksportuje swoje produkty do państwa środka, więc jakiekolwiek działania odwetowe oczywiście Niemcom by dosyć mocno zaszkodziły. Natomiast Francuzi i wiele innych krajów byli za wprowadzeniem tych ceł, no i Francuzom już to się czkawką odbiło, bo ich przemysł spirytualny, spirytusowy dostał w drugą stronę rykoszetem. Ogólnie nie jestem zwolennikiem wprowadzania ceł. Myślę, że to jest coś, co spowoduje tylko odwleczenie nieuniknionego, bo tak jak mówiłem, geneza problemów Europy nie tkwi tam, gdzie nam się wydaje, albo inaczej, wszyscy wiemy, ale nikt tego na głos nie powie. Geneza problemów gospodarki europejskiej tkwi w depopulacji i lenistwie. To są dwie rzeczy, które zabijają naszą gospodarkę i co byśmy nie zrobili, jeżeli tych dwóch rzeczy nie zmienimy, to nasza gospodarka będzie popadała w coraz głębszą recesję. Tak, będzie coraz mniej innowacyjna, bo nie będziemy chcieli być innowacyjni, Będziemy chcieli tylko żyć jakby odcinając kupony z jakiejś tam przeszłości, a dodatkowo jest nas coraz mniej, a ludzi w krajach azjatyckich, oprócz Chin akurat w tym wypadku, jest coraz więcej. Więc ich potencjał przemysłowy, produkcyjny jest dużo większy i to widać, jeżeli przyjrzymy się chociażby premierom samochodów, jak bardzo dużo samochodów w jak krótkim czasie Chińczycy potrafią zrobić, jak wiele rzeczy potrafią skopiować, wymyśleć, wyprodukować, przedstawić jako gotowy produkt. W momencie, kiedy nawet Stany Zjednoczone nie mają takiego potencjału, chociaż Stany Zjednoczone mają moim zdaniem wciąż lepszy potencjał w zakresie badań i rozwoju, to w zakresie produkcji przemysłowej już nie. Więc Chińczycy są niesamowitym powerhouse'em, a wziąwszy pod uwagę jeszcze wszystkie kraje tamtego regionu, czyli Indie i te wszystkie inne małe kraje, przepraszam, azjatyckie, no to potencjał jest nieporównywalnie większy od tego, czym dysponuje Europa. I jeżeli nie weźmiemy się do roboty w tych dwóch sprawach, to jesteśmy zgubieni. I cła nas nie uratują, mogą nam nawet zaszkodzić, a mogą doprowadzić do takiej sytuacji, którą ja pamiętam i wielu z Was pewnie pamięta, czyli tego, co mieliśmy w tym socjalizmie realnym, że będziemy kupować takie dobra, jakie będą dostępne, z tego względu, że dóbr z rynków zewnętrznych nie będzie, my będziemy kupować nasze samochody, czyli nie wiem, Renault, Fiaty i jakieś tego typu produkty, które będą oczywiście dużo gorszej jakości, ale innych nie będzie, a jeżeli będziemy chcieli kupić coś zagranicznego, to będzie to obarczone bardzo dużym podatkiem. Taką sytuację mamy też w Turcji, gdzie istnieje coś takiego jak podatek od luksusu i dlatego na przykład w Turcji sprzedają się ich własne tureckie samochody elektryczne, które pewnie najlepsze na świecie nie są. Tyle w kwestii ceł. Jestem przeciwnikiem. Jestem zwolennikiem tego, żebyśmy po prostu wzięli się do pracy i pokazali, na co nas stać, bo wydaje mi się, że Europa wciąż jeszcze ten potencjał ma, tylko trzeba po prostu go odświeżyć. Lineup Tesli. Zmieniło się trochę w line-upie Tesli. Ja sobie trochę pozwolę tutaj na gdybanie, aczkolwiek to jest obarczone pewnym ryzykiem, więc w razie gdyby się potoczyły te sprawy inaczej, to prośba, żebyście mi wybaczyli. Oczywiście Tesla zrobiła przede wszystkim bardzo dobry ruch, czyli wprowadziła model Long Range Highlanda, tylnonapędowy z bardzo dużym zasięgiem. Nawet niech ten samochód, WLTP to jest powyżej 700 km, ale niechaj ten samochód przejedzie nawet 600 km. To i tak jest niesamowicie dużo i to już jest samochód, któremu ciężko będzie jakby z którym ciężko będzie konkurować. Szczególnie na przykład takim samochodom, bo tutaj pojawiła też się konkurencja chociażby ze strony BYD i innych marek. No i te samochody w tej chwili zostały praktycznie strząśnięte z piedestału. Mówię to oczywiście o BYD Seal na przykład, tylnonapędowym. Tesla po prostu na ten czas pozamiatała rynek małego sedana i w ogóle pozamiatała rynek elektryków, bo model Pierwszy, czyli Standard Range, w tej chwili kosztuje poniżej 170, 180 tysięcy, przepraszam, poniżej 190 tysięcy. Z dopłatami, z jakimiś tam ulgami i tak dalej, i tak dalej. Ta cena wychodzi bardzo rewelacyjnie i ciężko będzie znaleźć jakiegokolwiek sensownego konkurenta dla tego, co zaprezentowała Tesla. Moje dodatkowe podejrzenie idzie w tą stronę, że to też jest pewne przygotowanie jakby line-upu Tesli, czyli całego tego rzędu produktów pod wprowadzenie Unipera. Mam nadzieję, głęboko liczę, że ten Juniper pojawi się w czwartym kwartale, czyli zaraz. Jeżeli nie, no to na pewno, chyba to już raczej jest moim zdaniem nieuniknione, pojawi się w pierwszym kwartale przyszłego roku. I tutaj tak naprawdę Tesla zrobiła dla niego miejsce pomiędzy trójką a Y, którego zaraz nie będzie, tak? I zostanie zamieniony na Junipera. Krążą pogłoski niesprawdzone, że fabryka w Berlinie się dosyć mocno przygotowuje do tego, aby zmienić linie produkcyjne właśnie na nowy design, czyli na Junipera. Wszyscy też dywagają, jak wygląda ten Juniper. Ja w tą walkę raczej inaczej, w tę dywagację nie będę wchodził, jak on będzie wyglądał. Są zdjęcia w internecie, są pewne przecieki. Premiera Robotaxi też moim zdaniem troszeczkę tutaj daje nam jakiegoś wyobrażenia. Czekajmy. Chciałbym, żeby Juniper wyglądał trochę jak obecny Y połączony z Robotaxi. Po prostu zobaczymy, jak to będzie wyglądało ostatecznie. Mam nadzieję, że Juniper przede wszystkim będzie miał wentylowane fotele i może jakieś lepsze lub nawet w opcji zawieszenie pneumatyczne. Wtedy prawdopodobnie będę już szedł w stronę tego, żeby zmienić tego Y na Junipera, ale poczekajmy. Więc moje zdanie jest w temacie takie, że po prostu Tesla oprócz tego, że sobie przy okazji trochę porozsadzała konkurencję po kątach, dodatkowo szykuje się na wprowadzenie Junipera. Ciekawi mnie też los obecnego Y, bo ten samochód wciąż wydaje się bardzo ciekawy, więc być może on albo zostanie utrzymany w segmencie właśnie entry, czyli na przykład tylnonapędowej Tesli Model Y, lub być może Tesla troszeczkę rozszerzy line-up, żeby tego modelu nie wygaszać. Zobaczymy, liczę na to, że wszystko pozostanie w line-upie i wtedy Tesla będzie miała szersze spektrum produktowe. Czekamy, takie jest moje zdanie w temacie. Teraz przechodzimy do trzeciego tematu, który wywołał u mnie może trochę uśmiechu, a trochę ekscytacji, czyli Robotaxi, Robobus i oczywiście Optimus. Elon Musk z właściwym dla siebie showmanshipem, czyli z takim, nie wiem jak nazwać, gwiazdorstwem, pokazał najnowsze produkty koncepcyjne Tesli, które aczkolwiek były dostępne i ludzie relacjonowali, jak jeździli Robotaxi, I to jest też emanacja tego, o czym mówiłem już wielokrotnie, także jeżeli chcecie, to sobie sprawdźcie we wcześniejszych odcinkach na temat rozwoju w ogóle pojazdów elektrycznych i w ogóle motoryzacji. Tak, autonomia jako jeden z dosyć ważnych aspektów rozwoju motoryzacji powolutku zaczyna do nas wkraczać koncepcyjnie, a myślę, że też już coraz bardziej będzie widoczna na co dzień. Niestety Unia Europejska cały czas nie wprowadziła i nie pozwala na używanie pełnej autonomii. Natomiast w Stanach Zjednoczonych czy w Chinach to już nawet występuje normalnie na drogach. Można sobie z pojazdów autonomicznych korzystać. Czym się różni Robotaxi od tych samochodów, które znamy, chociażby od koncepcyjnych samochodów Kia, które widziałem na targach w Hanowerze, a mianowicie tym, że w ogóle nie ma kierownicy. Czyli to, co kiedyś pokazywałem żartem, jak robiliśmy relację z angielskiego samochodu, który miał kierownicę po drugiej stronie, że nie ma w ogóle kierownicy i że Tesla posunęła się o krok dalej, no to się właśnie wydarzyło. Mamy samochód pozbawiony kierownicy i pedałów. Czyli jest to samochód, który po prostu działa w pełni autonomicznie, a my w ogóle nie decydujemy, czy inaczej, decydujemy o tym, gdzie jedzie, ale nie decydujemy, jak jedzie. Moim zdaniem jest to oczywiście też duże ulepszenie w kontekście tego, że człowiek jednak popełnia bardzo dużo błędów, jest omylny i nie ma takiej sensoryki rozbudowanej jak pojazd. Także pojazd, jeżeli będzie miał zarządzany bardzo dobrą jednostką centralną, na pewno nigdy nie będzie się męczył, nigdy nie będzie spał i zawsze będzie w zakresie swojej sensoryki badał otoczenie, więc będzie zawsze lepszy od człowieka. Jest druga strona tego medalu, czyli to, co udało nam się nagrać wtedy, kiedy nagrywaliśmy materiał na temat full self-driving, gdzie samochód jednak się parę razy pomylił. Więc ja tutaj mam mieszane uczucia, natomiast oczywiście Robotaxi, szczególnie w trybie miejskim, jest to coś, co ma przyszłość i prawdopodobnie się niebawem wydarzy. Dodatkowo samochód troszeczkę nam zdradził, tak tutaj też dywagowałem z kolegą, któremu przy okazji bardzo dziękuję, bo dzięki niemu w ogóle też przypomniałem sobie o tej premierze Robotaxi, że Robotaxi być może pokazuje nam też częściowo, jak będzie wyglądał Juniper, szczególnie w kontekście tyłu samochodu. Na zdjęciach, które widzieliście w internecie, tablica rejestracyjna jest niżej. I tutaj w Robotaxi też tak to jest pokazane, więc tutaj dywagowaliśmy z kolegą, że prawdopodobnie Juniper może wyglądać bardzo podobnie, czyli z tyłu troszeczkę taki Cybertruck. Cybertaxi, Robotaxi, zdecydowanie przyszłość i zdecydowanie coś, co robi świetne wrażenie. Robobus, bardziej już makieta niż coś, co ma rzeczywiste zastosowanie na tą chwilę. Cała premiera We Robot bardzo mocno przypominała film iRobot. Jest to film, który, jeżeli dobrze pamiętam, ukazał się w pierwszej dekadzie lat 2000 z Willem Smithem w roli głównej.
Tam akurat sztuczna inteligencja i ogólnie roboty wystąpiły przeciwko ludziom, natomiast bardzo dużo takich elementów było mocno współbieżnych. Między innymi sama nazwa w ogóle miały pewne odniesienia. Wydaje mi się, że tutaj była jakaś inspiracja. Damy Wam przebitki, sami ocenicie. Natomiast nie to jest ważne. Ogólnie jeżeli chodzi o Robobusa czy właśnie Robotaxi, Elon Musk posługiwał się głównie elementem kosztu. Zgadzam się z tym, że oczywiście daje to dużo lepszą optymalizację, jeżeli chodzi o koszt per pasażer, per kilometr. A dodatkowo mamy dosyć sporą oszczędność na pracy ludzkiej, no bo nie mamy żadnego kierowcy. Więc to jest super. Poza tym Robotaxi nigdy się nie męczy. Z tego, co Elon Musk zapowiadał, będzie też się automatycznie ładować. Nie będzie potrzebował żadnej ingerencji ludzkiej. Więc robi się bardzo ciekawie. I to jest to, co też, nie wiem, czy pamiętacie, jak robiłem relacje ze Stanów Zjednoczonych, zastanawiałem się, czy Tesla Model Y Full Self-Driving podstawi się pod ładowarkę, to się nie podstawiła, także mam nadzieję, że Elon Musk w Robotaxi to ten problem rozwiązał. Była to bardzo ciekawa, bardzo rozrywkowa premiera, <laughs> która mnie trochę też rozśmieszyła, no bo znając ograniczenia obecnego Full Self-Driving, mam tutaj pewne wątpliwości co do tego, że to wszystko będzie tak szybko. Z tego, co dobrze pamiętam, Elon Musk obiecał, że Robotaxi już w 2026, no najpóźniej na początku 2027 będzie dostępne. Zobaczymy, takich obietnic słyszeliśmy już wiele. Sami wiecie, jak to w rzeczywistości w Tesli wygląda. Tak czy siak, jeżeli jest to rzeczywiste okazanie woli i intencji rozwojowej Tesli, jest to też moim zdaniem wyznaczenie trendu w kontekście tego, jak będzie się rozwijała motoryzacja i tego możemy się spodziewać. Więc ja już się nie martwię o naszych hejterów, że będą teraz cisnąć, że samochody elektryczne nie wydają woni i dźwięku, tylko co to będzie, jak się pojawi Robotaxi? Nie mam zielonego pojęcia. Myślę, że hejterzy będą mieli problem z tym, żeby przetrawić taki temat. Pozostaje mi tylko podziękować Wam za lajkowanie, oglądanie, subskrybowanie, zaprosić Was do dalszego wspierania naszego kanału. Dziękuję Wam, trzymajcie się, cześć.